Efekt uspokojenia rynkowego: wzrosty usypiają czujność. Patrzysz na wykres i czujesz spokój. Wszystko rośnie. Wszystko wygląda bezpiecznie. I właśnie wtedy zaczyna się największe ryzyko. Dlaczego? Bo twój mózg działa jak termostat. Widząc zielone świece, myśli: jest ciepło. Jest bezpiecznie. Można się rozluźnić. To naturalne. Ale na rynku to zabójcze. Psychologia jest bezlitosna. Człowiek uczy się na ostatnich doświadczeniach. Jeśli przez trzy miesiące widzisz wzrosty, twój mózg zakłada, że to będzie trwało. Pojawia się efekt: to będzie trwało wiecznie. To samo widzieli inwestorzy w dwa tysiące siódmym roku. To samo było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i w dwa tysiące piątym roku. Euforia nie zaczyna się wtedy, gdy jest tanio. Ona zaczyna się wtedy, gdy wszyscy widzą zyski. Każda bańka wygląda tak samo. Najpierw wzrosty, potem euforia, potem narracja, to nowa era. Tym razem jest inaczej. A potem cisza. Spadki przychodzą nagle, bez ostrzeżenia. Kiedy wszyscy są przekonani, że spadków nie będzie. Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty. Amerykańska giełda bije rekordy. Gazety piszą, że to dopiero początek. Bankierzy wchodzą w rynek po zęby. Ludzie biorą kredyty, żeby kupować akcje. A potem przychodzi czarny czwartek. W jeden dzień znika spokój. W jeden dzień kończy się sen. Nowocześni inwestorzy też popełniają ten sam błąd. Dziś mamy internet. Mamy dane w czasie rzeczywistym. Mamy analizy, wskaźniki, raporty. A jednak, kiedy bitcoin rośnie o pięćdziesiąt procent w miesiąc, ludzie kupują. Kiedy akcje biją rekordy, ludzie kupują. Kiedy złoto jest najdroższe w historii, ludzie kupują. Dlaczego? Bo boją się, że ucieknie im pociąg. Inwestor z doświadczeniem patrzy na wzrosty jak na żółte światło. Nie przyspiesza. Zdejmuje nogę z gazu. Bo wie, że każdy ruch w górę przyciąga tłum. A tłum kupuje na górkach i sprzedaje w panice. Ci, którzy przeżyli kilka cykli, wiedzą. Najlepsze okazje są wtedy, gdy strach jest wszędzie. Wzrosty tworzą iluzję. Czujesz, że rynek jest pod kontrolą. Wydaje ci się, że rozumiesz, co się dzieje. Ale tak naprawdę rozumiesz tylko swoją emocję, spokój. A spokój w euforii jest zgubny. Bo to nie jest spokój z analizy. To spokój z nadziei. Panika mobilizuje. Każe myśleć. Każe sprawdzać ryzyko.
Euforia wyłącza ostrożność. Pozwala na większe ryzyko. Kiedy wszyscy zarabiają, czujesz, że możesz więcej. Zwiększasz pozycję. Wyłączasz stop lossy. I wtedy rynek uderza. Początek końca nigdy nie wygląda groźnie. To małe spadki. Korekta, która jest zdrowa. Media mówią, to tylko chwilowe. I wtedy masz wybór. Albo zabezpieczasz się, albo wchodzisz głębiej w rynek. Większość wybiera drugą opcję. Posłuchaj lekcji z dwa tysiące ósmego roku. Przed krachem ceny nieruchomości rosły jak szalone. Ludzie kupowali po kilka mieszkań na flipy. Banki dawały kredyty bez sprawdzania zdolności. Euforia była totalna. A potem wszystko się posypało. Ci, którzy sprzedali w górce, byli nazywani głupcami. Kilka miesięcy później to oni mieli rację. Posłuchaj, jak rozpoznać bańkę? Są trzy sygnały. Pierwszy. Wszyscy mówią o tym aktywie. Drugi. Ludzie kupują, choć nie rozumieją, co kupują. Trzeci. Media mówią, że to dopiero początek. Jeśli widzisz te trzy rzeczy naraz, to znak, że rynek jest przegrzany. Profesjonaliści nie łapią szczytów. Oni wychodzą wcześniej. Zostawiają pieniądze na stole. Bo wiedzą, że ostatnie dziesięć procent wzrostu jest najdroższe, kosztuje spokój. A spokój jest ważniejszy niż maksymalny zysk. Kupowanie, bo rośnie, to hazard. Hazard działa do czasu. Potem zabiera wszystko. Rynek nie nagradza za wchodzenie w euforii. Rynek nagradza za cierpliwość. I za odwagę kupowania wtedy, gdy jest czerwono. Posłuchaj. Jak nie wpaść w tę pułapkę, ustal zasady, zanim wejdziesz w rynek. I trzymaj się ich niezależnie od emocji. Planuj wyjścia, gdy wszyscy wchodzą. Kupuj wtedy, gdy wszyscy wychodzą. Brzmi prosto, ale wymaga dyscypliny. Bańki są nieodłączną częścią rynków. Tulipany w siedemnastym wieku. Koleje w dziewiętnastym. Dotcomy w dwa tysiące. Krypto w dwa tysiące siedemnastym. I znowu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Zawsze jest ta sama historia. I zawsze ci sami przegrani. Ci, którzy wierzyli, że tym razem jest inaczej. Kiedy rynek rośnie, czujesz spokój. Ale to spokój przed burzą. Nie pozwól, by zielone świece uśpiły twoją czujność. Bo na rynku wygrywa ten, kto widzi ryzyko, gdy inni widzą tylko zyski. Wiesz, co masz zrobić. Pytanie tylko, czy odważysz się? Najbardziej niebezpieczny moment na rynku to nie jest krach. To nie jest panika.
To nie jest dzień, w którym wszyscy uciekają z pieniędzmi. Najgroźniejszy moment jest wtedy, gdy czujesz się bezpiecznie. Gdy patrzysz na wykres i widzisz zielone świece, które rosną dzień po dniu. Gdy twoje konto świeci na zielono i myślisz, w końcu mam spokój. Wtedy twój mózg robi coś podstępnego. Wyłącza tryb czujności. Zdejmuje rękę z hamulca. I pozwala ci wierzyć, że skoro rosło wczoraj i rośnie dziś, to będzie rosło też jutro. Ale rynek jest jak ocean. Kiedy woda jest spokojna, właśnie wtedy gromadzi siłę na sztorm. A jeśli stoisz zbyt blisko brzegu, jesteś pierwszym, którego zabierze fala. Taki spokój jest zdradliwy, bo nie jest oparty na faktach. Jest oparty na emocji, która powstaje w twojej głowie. I to właśnie ona może cię kosztować wszystko. Twój mózg nie jest stworzony do inwestowania. Jest stworzony do przetrwania. A przetrwanie oznacza reagowanie na ostatnie doświadczenia. Jeśli przez tygodnie widzisz tylko wzrosty, twój mózg zaczyna wierzyć, że tak już będzie zawsze. To efekt świeżości. Przykład? Wyobraź sobie, że przez trzydzieści dni codziennie świeci słońce. Idziesz rano bez kurtki. Nie sprawdzasz pogody. Nie myślisz o parasolu. Bo po co? Przecież od miesiąca jest pięknie. I wtedy nagle przychodzi burza. Tak samo jest na rynku. Kiedy od dawna jest pogoda na wzrosty, przestajesz patrzeć na ryzyko. Twój mózg mówi, jest bezpiecznie, możesz odpuścić kontrolę. I w tym momencie jesteś najbardziej narażony. W dwa tysiące siódmym roku tysiące ludzi wierzyło, że ceny nieruchomości w U S A będą rosły wiecznie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku internetowe spółki bez przychodów były warte miliardy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku gazety pisały, że Ameryka jest bogatsza niż kiedykolwiek wcześniej. W każdym z tych przypadków euforia była tuż przed przepaścią. A inwestorzy myśleli, że to dopiero początek. Twój mózg lubi taką iluzję, bo spokój jest przyjemny, ale na rynku spokój w euforii jest jak zasypianie za kierownicą. Możesz nie obudzić się na czas. Bańka rynkowa nigdy nie wygląda jak bańka, kiedy w niej jesteś. Z perspektywy zawsze widać, że sygnały były oczywiste. Ale w trakcie? W trakcie wydaje się, że to po prostu naturalny wzrost. Najpierw ceny rosną, bo jest realny powód. Nowa technologia. Zmiana w gospodarce. Silny popyt. Potem zaczynają rosnąć, bo ludzie widzą, że rosną. To już jest inny etap. Rynek napędza sam siebie. A potem przychodzi moment, w którym logika przestaje mieć znaczenie. Narracja przejmuje kontrolę.
To nowa era. Tym razem jest inaczej. Stare zasady już nie obowiązują. To jest faza euforii. Media drukują historie o zwykłych ludziach, którzy w rok zostali milionerami. Na YouTube pojawia się wysyp ekspertów, którzy jeszcze rok temu handlowali w garażu, a dziś sprzedają kursy inwestowania. Znajomi, którzy nigdy nie interesowali się rynkiem, zaczynają pytać, w co zainwestować. A kiedy mówisz, że może być ryzyko, patrzą na ciebie jak na wariata. Bo przecież wszyscy zarabiają. I właśnie wtedy, gdy wszyscy zarabiają, rynek jest najbardziej niebezpieczny. To moment, w którym doświadczeni inwestorzy zaczynają wychodzić. Po cichu. Bez ogłaszania tego w mediach. Oni wiedzą, że euforia to nie nagroda. To znak ostrzegawczy. Bo każda bańka pęka. Inwestor z doświadczeniem patrzy na wzrosty inaczej niż tłum. Dla tłumu zielone świece to zaproszenie do zabawy. Dla profesjonalisty to żółte światło na skrzyżowaniu. Tłum przyspiesza. Profesjonalista zdejmuje nogę z gazu. Wie, że im wyżej rośnie rynek, tym więcej ludzi wchodzi w niego bez planu. Wie też, że te osoby będą musiały kiedyś wyjść. A gdy to się stanie, lawina ruszy. Doświadczeni inwestorzy mają w głowie obraz wielu cykli. Pamiętają, jak wyglądał szczyt w dwa tysiące ósmym roku. Pamiętają euforię z roku dwa tysiące. Wiedzą, że każde tym razem jest inaczej kończy się tak samo. Dlatego w fazie euforii robią coś, co dla tłumu jest niezrozumiałe. Zaczynają sprzedawać. Nie wszystko. Ale tyle, żeby zmniejszyć ryzyko. Żeby mieć gotówkę na moment, kiedy wszyscy inni będą w panice. Dla doświadczonych rynek to nie emocje. To cykle. A każdy cykl kończy się tak samo. Euforia, a potem strach. I tylko ci, którzy umieją się odciąć od emocji, wychodzą z tego bogatsi. Jak wygląda fałszywe poczucie bezpieczeństwa? Wzrosty są jak kołysanka. Dają poczucie, że wszystko jest pod kontrolą, że rynek działa na twoją korzyść, że wreszcie odnalazłeś bezpieczną drogę do zysku. Ale to poczucie bezpieczeństwa jest iluzją. Nie opiera się na faktach. Opiera się na emocji, którą sam w sobie wasz. Patrzysz na portfel. Zyski rosną. Dziennie zarabiasz więcej niż kiedyś w miesiąc. I zamiast zapytać, co może pójść nie tak, pytasz, ile jeszcze mogę zarobić? Twój mózg zaczyna planować wydatki z przyszłych zysków. Myślisz o nowym samochodzie, wakacjach, większym mieszkaniu. A rynek w tym czasie przygotowuje się do zwrotu. Fałszywe poczucie bezpieczeństwa jest zdradliwe, bo wyłącza czujność wtedy, gdy powinna być najwyższa.
To jakby pilot samolotu wyłączył radar w czasie lotu, bo od godziny jest czyste niebo. Niczego nie widać. Ale to nie znaczy, że nic się nie zbliża. Jeśli w fazie euforii czujesz, że możesz odpuścić, to jest pierwszy sygnał, że powinieneś właśnie wtedy zacząć patrzeć na ryzyko. Bo największe wypadki zdarzają się wtedy, gdy wszyscy czują się najbezpieczniej. Posłuchaj. Dlaczego euforia jest groźniejsza niż panika? Panika mobilizuje. Zmienia perspektywę. Każe ci sprawdzać fakty, liczyć ryzyko, zmniejszać pozycję. Bo boisz się straty. Euforia działa odwrotnie. Rozluźnia. Daje poczucie, że rynek jest twoim przyjacielem. Że nagradza cię za każdy ruch. I że w zasadzie nie możesz przegrać. Kiedy wszyscy zarabiają, przestajesz myśleć o ochronie kapitału. Zwiększasz pozycję. Kupujesz aktywa, których normalnie byś nie tknął. Podnosisz ryzyko, bo chcesz wycisnąć z rynku jeszcze trochę. A rynek, rynek właśnie wtedy szykuje się do wyciągnięcia ci tego wszystkiego z rąk. W jednej chwili. Bez uprzedzenia. Największe straty w historii inwestorzy ponosili nie w czasie krachu, tylko w momencie, kiedy byli przekonani, że krach jest niemożliwy. Początek końca rzadko wygląda groźnie. To nie jest dzień, w którym wszyscy krzyczą sprzedawaj. To kilka małych spadków. Zbyt małych, by traktować je poważnie. Media nazywają to tano zdrową korektą. Eksperci w telewizji uśmiechają się i mówią, że to normalny etap trendu wzrostowego. I ty zaczynasz w to wierzyć. Wtedy dzieje się coś gorszego niż spadek cen. Dzieje się wzrost pewności siebie. Mówisz, widzisz? Miałem rację, nic złego się nie dzieje. I dokładnie w tym momencie rynek przyspiesza w dół. Początek końca to zawsze moment, w którym większość inwestorów myśli, że to tylko chwilowe. Ale chwilowe zamienia się w trwałe. A trwałe zamienia się w katastrofę. I wtedy jest już za późno, by wyjść bez strat. Posłuchaj, dlaczego bo rośnie to najgorszy argument. Bo rośnie to nie strategia. To wymówka. To krótkie zdanie ukrywa w sobie całą prawdę o braku planu. Kupowanie tylko dlatego, że cena idzie w górę, to hazard. Hazard działa do czasu, a potem zabiera wszystko, co wcześniej dał. Na początku czujesz się jak geniusz. Każda transakcja wychodzi na plus. Myślisz, wreszcie to zrozumiałem. Ale tak naprawdę po prostu płyniesz z prądem, który prędzej czy później się odwróci. Rynek nie nagradza za wchodzenie w euforii. Nagradza za cierpliwość. Za odwagę kupowania wtedy, gdy inni sprzedają w panice. I za dyscyplinę trzymania się planu, nawet gdy kusi cię szybki zysk. Teraz dowiesz się, jak nie wpaść w tę pułapkę. Zasady musisz ustalić, zanim wejdziesz w rynek.
Bo kiedy już jesteś w środku i widzisz rosnące zyski, emocje przejmują stery. A wtedy twoje decyzje będą służyć przyjemności, nie bezpieczeństwu. Zaplanuj poziomy wyjścia. Określ, przy jakim zysku zaczynasz realizować część pozycji. Zdecyduj, ile kapitału jesteś w stanie zaryzykować w jednym ruchu. I trzymaj się tego, nawet jeśli czujesz, że jeszcze trochę jest możliwe do zarobienia. Najlepsi inwestorzy wiedzą, że rynek nigdy nie daje pełnej gwarancji. Dlatego traktują wzrosty jako okazję do wzmocnienia bezpieczeństwa, a nie jako zaproszenie do większego ryzyka. Poznaj psychologię tłumu. Tłum nie analizuje. Tłum reaguje. Patrzy na ceny i podejmuje decyzje emocjami. Gdy widzi zielone świece, kupuje. Gdy widzi czerwone, sprzedaje. To prosta zasada przetrwania, która na rynku działa na odwrót. Profesjonaliści wiedzą, że tłum jest największym wskaźnikiem kontrariańskim. Jeśli większość jest w euforii, zbliża się szczyt. Jeśli większość jest w panice, nadchodzi okazja. Tłum uczy się wolno, bo w każdej kolejnej generacji pojawiają się nowi gracze. I oni muszą popełnić te same błędy, żeby uwierzyć, że były błędami. A teraz dowiesz się, jaka jest twoja największa przewaga. Największą przewagą na rynku nie jest wiedza o wykresach. Nie jest znajomość wskaźników. Nie jest dostęp do raportów analitycznych. To umiejętność kontrolowania własnych emocji. Możesz mieć gorsze wejście w transakcje, mniejszy kapitał, słabsze narzędzia, ale jeśli nie pozwolisz, by euforia kazała ci ryzykować zbyt dużo, przetrwasz. A przetrwanie to pierwszy krok do wygranej. Twoja przewaga to cierpliwość wtedy, gdy inni się spieszą. I ostrożność wtedy, gdy inni są pewni zwycięstwa. Bo rynek nagradza tych, którzy potrafią myśleć wbrew tłumowi. Dlaczego wzrosty działają jak narkotyk? Kiedy twoje inwestycje rosną, w mózgu wydziela się dopamina. To ten sam neuroprzekaźnik, który pojawia się, gdy wygrywasz w kasynie, zdobywasz lajki w social media albo zjadasz coś słodkiego. Daje krótkotrwałą euforię i sprawia, że chcesz więcej. To biologiczny mechanizm, który pcha cię do ponownego spróbowania szczęścia. Problem w tym, że rynek widzi tę twoją słabość. A kiedy wchodzisz po raz kolejny, często robisz to już w gorszym momencie. Im więcej razy wygrasz pod rząd, tym większe masz przekonanie, że jesteś nietykalny. A to właśnie wtedy jesteś najbliżej porażki. Posłuchaj, dlaczego nie widzimy ostrzeżeń? Rynek wysyła ostrzeżenia, ale w euforii ich nie zauważasz. Małe spadki bagatelizujesz. Negatywne wiadomości tłumaczysz jako szum medialny.
Opinie ostrzegawcze ignorujesz, bo nie pasują do twojego scenariusza. To działa jak filtr w głowie. Widzisz tylko to, co chcesz widzieć. Jeśli chcesz wzrostów, widzisz wyłącznie sygnały, że będą. A każdy sygnał odwrotny odrzucasz. To jest efekt potwierdzenia. Najbardziej zdradliwa pułapka psychologiczna w inwestowaniu. Rynek w euforii przypomina teatr. Na scenie widać piękne dekoracje, rekordowe zyski, entuzjastyczne wywiady, optymistyczne prognozy. Ale za kulisami? Tam inwestorzy instytucjonalni sprzedają swoje pozycje po cichu. Gdy ty kupujesz od nich, oni już myślą o kolejnej fazie gry. Twoje zyski są dla nich okazją do realizacji ich planu. A ty wierzysz, że jesteście w tej samej drużynie. Prawda jest taka. Na rynku nikt nie gra w twoim zespole oprócz ciebie. Teraz poznasz mechanizm ostatniego kupującego. Każda bańka ma swój moment krytyczny. To moment, w którym zostaje tylko ostatni kupujący. Kiedy już każdy, kto chciał kupić, kupił. Popyt się kończy. A bez popytu cena zaczyna spadać. Problem w tym, że nigdy nie wiesz, czy tym ostatnim kupującym nie jesteś właśnie ty. I że kupując w euforii, wchodzisz na rynek wtedy, gdy drzwi do wyjścia powoli się zamykają. Wtedy zaczyna się pośpiech. A pośpiech w tłumie to panika. Najwięksi gracze nigdy nie mówią głośno, że wychodzą z rynku. Zamiast tego wysyłają w mediach optymistyczne prognozy. Mówią o przestrzeni do dalszych wzrostów, o silnych fundamentach, o to niewykorzystanym potencjale. Dlaczego? Bo dopóki ty kupujesz, oni mogą spokojnie sprzedawać. Twoja euforia jest dla nich płynnością. Twoje zakupy ich wyjściem. Kiedy słyszysz w telewizji, że to dopiero początek hossy, zastanów się, kto naprawdę na tym zyskuje. Teraz dowiesz się, jak przygotować się na koniec wzrostów. Najlepszy moment na przygotowanie się do spadków jest wtedy, gdy ich nie widać. Zabezpiecz część zysków. Przenieś kapitał w bezpieczniejsze aktywa. Miej gotówkę, żeby kupować, gdy inni będą sprzedawać w panice. Ustal wcześniej poziomy, przy których zaczynasz wychodzić. I nie zmieniaj ich tylko dlatego, że rynek idzie dalej w górę. Bo ta ostatnia prosta wzrostów często kończy się przepaścią. Większość inwestorów wie, że wzrosty nie trwają wiecznie. A jednak, kiedy nadchodzi moment decyzji, wybierają wiarę w cud. Bo łatwiej jest wierzyć, że będzie dobrze, niż zaakceptować stratę potencjalnego zysku. To właśnie ta niechęć do rezygnacji z jeszcze trochę doprowadza ludzi do największych strat. Rynek jest bezlitosny dla tych, którzy grają przeciwko własnym zasadom.
Kiedy rynek rośnie, czujesz spokój. Ale to spokój przed burzą. Jeśli pozwolisz, by zielone świece uśpiły twoją czujność, przegrasz. Wygrywa ten, kto widzi ryzyko, gdy inni widzą tylko zysk. Kto sprzedaje, gdy tłum świętuje. Kto ma odwagę stanąć z boku, kiedy wszyscy biegną w tę samą stronę. Wiesz już, jak działa ta gra. Pytanie tylko, czy będziesz tym, który wysiada przed końcem, czy tym, który został w środku, kiedy drzwi się zamknęły? Dziękuję, że obejrzałeś ten film do końca. Jeśli chcesz więcej takich materiałów, zasubskrybuj kanał. To najlepszy sposób, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Napisz w komentarzu jedno słowo, które najlepiej opisuje Twoje podejście do rynku. Może to być czujność. Może cierpliwość. A może Twoje własne słowo? Chętnie przeczytam, co dla Ciebie znaczy inwestowanie z przewagą. Jeszcze raz, dzięki za Twój czas i uwagę. Do zobaczenia w następnym filmie.